Ponownie Mazovia przy piłce.
Tak, teraz zagranie Brozia. Faulowany Więdłocha, ale chyba przed polem karnym.
Więdłocha. Tak, tak, sędzia pokazał rzut wolny. To jest kolejna żółta kartka dla graczy gości ku niezadowoleniu ławki rezerwowych drużyny z Troszyna. Kartką ukarany Mateusz Sitek z numerem dziewięćdziesiątym pierwszym, o ile tym razem dobrze dojrzałem. Faulowany Więdłocha i do piłki podchodzi Wojciech Tro. Wydaje mi się, że to był Michał Pragacz, który czekał w środkowej strefie na podanie, na podanie od Matusiaka, ale jednak wiemy, nie doczekał się i przyjął piłkę Wojciech Trochim. Ale wracając do twojej myśli, właśnie zawodnik, który przed chwilą był przy piłce, uważam, Michał Bondara będzie kluczowy, jeżeli chodzi o, o, dzisiejszy, o dzisiejsze spotkanie e, dla Mazovii, ponieważ jak wiem, strzelił on czternaście goli w trzynastu spotkaniach, dwa razy zanotował hat-trick w tym sezonie, e, więc jeżeli utrzyma swoją skuteczność, z pewnością może dać dzisiaj dużo radości e, zespołowi gospodarzy. Natomiast Przemek, jak to widzisz, jeżeli chodzi o zespół z Troszyna, kto będzie takim kluczowym zawodnikiem z ich, z ich strony?
W zespole Troszyna zawodnikiem. Tak patrząc z tej naszej perspektywy, chyba po lewej stronie muru jest trochę miejsca. Uderzał Majkowski, zablokowane to uderzenie przez mur, a więc dobrze ustawił wszystko Łysik, obliczył sobie to doskonale. Szansa na kontratak Mazovii. Czterema zawodnikami atakują gracze gospodarzy. Ksiądz do Więdłochy, Więdłocha. Bienia strzela na bramkę jeden do zera.
Ależ! Fantastyczne wyjście z kontratakiem widzieliśmy teraz. Mateusz Bienia, który gra dzisiaj przecież na prawej obronie, czy nawet w środku, o, w środku obrony popędził za kontrą i takim technicznym.
W środku. Kanałowi to bardzo pomaga nam w rozwijaniu naszych transmisji. Bardzo pomaga nam w przygotowywaniu relacji na żywo z meczów piłki nożnej i nie tylko piłki nożnej, jeszcze lepszych. A teraz akcja Mazovii. Pawlo Ksiądz w polu karnym. Czy był faulowany Pawlo Ksiądz? Protestuje sztab szkoleniowy, ale nie odgwizduje rzutu karnego arbiter. Jeszcze Wocial. Wocial dośrodkowanie, jest tam Bondara. Jest Trochim na dalszym słupku. Trochim. Utrzymuje się przy piłce Trochim, strzał, ale rzut wolny w drugą stronę pokazuje, że będziemy grali arbiter główny. Tam Pawlo Ksiądz próbował taką indywidualną akcją wedrzeć się między wystarczająco dużo dynamiki, żeby minąć chyba Kotarbę i szansa dla Mazovii. Kraśniewski strzela na bramkę, Kraśniewski poprzeczka, jeszcze Bondara, Wocial, czy będzie...
Już wiemy, że zawodnicy z Mazovii świetnie potrafią wprowadzić skuteczną kontrę i chyba tak jak mówisz właśnie, Przemku, na to liczą teraz na początku drugiej połowy.
Rajd Wierzbowskiego, to gracz z numerem dwudziestym pierwszym, przedzierał się przez linię kilku nawet przeciwników, ostatecznie faulowany gracz z numerem dwudziestym pierwszym i będzie rzut wolny dla, dla Troszyna. Do piłki podejdzie właśnie sam poszkodowany.
Widzimy, że jest on pierwszy chyba do wykonywania wszystkich stałych fragmentów gry w swoim zespole. Teraz jest też tam gdzieś blisko piłki Majkowski, ale wydaje się, że to Wierzbowski będzie tym, kto wrzuci piłkę w pole karne, no i stworzy bezpośrednio zagrożenie pod bramką Łysika. Odległość chyba nieco zbyt daleka do bezpośredniego strzału. Tak, widzimy miękką wrzutkę. Gol! Gol! Gol, proszę Państwa! Bardzo ładne rozegranie stałego fragmentu gry i Michał Pragacz strzelcem bramki dla Troszyna i w sześćdziesiątej pierwszej minucie mamy jeden do jednego. Na pewno dla nich jest to duży sukces. Ja sam ze swojej strony mogę jeszcze dodać, że Troszyn jest to gmina w niedaleko właśnie Ostrołęki, jest to już na Kurpiach, czyli tutaj akurat moje rodzinne strony mogę się pochwalić, więc widzimy, że w tamtym okręgu zespół dzisiejszych gości spisuje się bardzo dobrze.
Kolejna akcja Troszyna. Szansa, jest piłka w polu karnym, Majkowski, jeden do dwóch. To Kamil Majkowski zdobywa gola i wychodzi Troszyn na
I pociągnąć swój zespół do wyrównania, czy też kto wie, być może jeszcze wyjść na prowadzenie, bo jak wiemy, dzisiaj z pewnością obie drużyny walczą o pełną pulę punktów i nikt tutaj nie odpuści do ostatniego gwizdka sędziego. Ale jednak widzimy znowu, znowu, znowu straty w zespole gospodarzy. Uwaga, sytuacja trzy do jednego, proszę Państwa.
dziewiętnastym. Tak naprawdę nie miał okazji do tego, żeby zaprezentować swoje największe atuty, czyli grę właśnie w polu karnym, wykończenie. Jeszcze szansa Mazovii, dośrodkowanie. Jest tam Więdłocha. Więdłocha.